Cześć ludzie i jak się dzisiaj macie? Ja mam się tak sobie, ale dziękuję, że pytacie. I dzisiaj przed wami gameplay z Battlefield 3 w trybie Rush. Jednak nie o tym chciałem powiedzieć. Ten gameplay nie jest live jak coś. Mówiłem, że większość gameplay z Battlefielda będzie live. O, będzie live, a jednak ten nie jest live. Także mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Ja potrzebowałem długiego gameplayu, a ten ma 18 minut. Prawdopodobnie będę musiał go przyciąć, ale to nie jest ważne, dlatego że oglądałem ostatnio na kanale TV Arcade projekt Hash, Boże, co ja gadam? A może i tak? Nie wiem, no ta kratka, nieważne. Który pozwala tak, żeby łatwiej się wyszukiwało na YouTube dane tematy i pozwala się wypromować innym ludziom, innym youtuberom. Także, a tematem tego projektu na wrzesień, na początek września jest, co by zmienił w jakiejś grze. Wszystko jedno, jakiej chcesz. Multi czy single, wszystko jedno. No dobrze, no to w takim wypadku ja zacznę mówić. Nie jest to zbyt trudne do wyboru, jaką grę. Nie miałem z tym większego problemu, jaką grę wybrać. Oczywiście jest to Call of Duty Modern Warfare 3, oczywiście dlatego, że ma najwięcej błędów i najłatwiej wytknąć. Zacznijmy od trybu single, który akurat tych błędów ma najmniej. Jedyny jego minus, jak już przy każdej odsłonie Call of Duty, to to, że jest zbyt krótki. Po prostu misje są zbyt krótkie, no nie dają już tyle czasowo. Nie, to nie wygląda tak fajnie, ale nadal są bardzo, bardzo emocjonujące. Dużo skryptowanie powoduje to, że akcja jest naprawdę niesamowita. Właściwie to taki jedyny minus singla, no bo zżyliśmy się z tymi bohaterami w MW3 i w całym Call of Duty nie ma tutaj co oszukiwać, że tak było. No jeśli chodzi o singla, to jest jedyny błąd według mnie do poprawy, czyli długość misji. Jak będzie w Black Ops 2, zobaczymy. Następny tryb Spec Ops lub też fale, tak, przed którymi musimy się bronić. Te tryby są wyjątkowo dobrze przygotowane. Spec Ops już w MW2 miał dużą popularność. W MW3 są nadal fajne. Ja do tych trybów naprawdę nic nie mam. Największe oczywiście zastrzeżenia mam do trybu multi, o którym już mówię. Okej, mam nadzieję, że uda mi się jakoś to dobrze wytknąć, wszystkie te błędy. A więc polećmy od początku, co jest największym błędem w Call of Duty Modern Warfare 3. Największym błędem jest oczywiście to, że nie ma serwerów dedykowanych. Jak w grze na PC może nie być serwerów dedykowanych? Toż to Nie wiem. Głupota, to jest idiotyzm. To już było mówione w MW2, już w MW2 było to hejtowane. Ale jest to po prostu zwykłe lenistwo twórców, no bo w sumie jak gra na konsolę, którą stała się Call of Duty niestety, no to w sumie czemu system meczy, system wyszukiwania meczy nie przenieść po prostu, skopiować na pałę, na PC, po co się męczyć, kasa i tak będzie lecieć. No to jest taki tok rozumowania właśnie twórców Call of Duty, mam nadzieję, że Black Ops 2 będzie inaczej. I to jest pierwszy minus do wymiany. Za chwilę pewnie odezwą się osoby i powiedzą, że ej, no ale przecież dedyki są w MW3, możesz sobie pograć na nich. Okej, dedyki w MW3, dedyki w MW3, w ogóle włączyliście kiedyś dedyki w MW3? Ja włączyłem, wiecie co? Podziękuję. Nie dość, że serwerów jest max zaludnionych, że tak to ujmę. <coughs> Przepraszam. 10, 15 na cały świat, to większość jest only snipe, z czego większość z nich lub only crouch, co jest w ogóle jakiś obłędem, czyli tylko na kuckach, co w ogóle nie rozumiem tego, i część z nich jest poczwórny exp, czyli fast exp. Także to są dedyki w MW3. Oczywiście to ten exp nie jest expem, znaczy na tych fast exp ten exp się jakby zalicza do ogólnego poziomu, nie wiem jakim cudem, ale tak jest. A ogólnie nie dostajemy za to umiejętności, tylko możemy grać klasami z trybu prywatnego, co jest głupotą tak samo. Więc to są dedyki właśnie w MW3. Następny błąd, jaki jest w MW3, to już mówiłem o tym poprzednio. Są bronie, które są zbyt overpowered. Najlepszym przykładem jest, oczywiście o tym już mówiłem, MP7, które nie ma odrzutu i po prostu nie wymaga żadnych umiejętności do używania tej broni. I jest to broń dla lamusów, no, którzy nie potrafią grać. I nie wiem, dlaczego tutaj nie ma wideo. A nie, wideo jest, okej. Okej. Jest to po prostu broń dla lamusów, którzy nie potrafią grać. I to takie smutne trochę, jednak taka jest prawda. Po to te bronie są dodawane. To kolejny minus. Oczywiście to chciałbym zmienić, czyli proste. Dodać dedyki, zostawić matchmaking, on może być, bo może niektórym osobom się podoba. Okej, spoko. Może on być, mi to nie przeszkadza, gdyby on był i były dedyki. Czyli do wymiany, tak? Czyli dodajemy dedyki i usuwamy nubskie bronie takie jak FMG9, takie jak MP7.
I takie jak wszelkie tuby. No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o bronię. Teraz zajmiemy się ułatwieniami w klasach, to znaczy deathstreakami. Ogólnie ta cała zakładka dev, o nazwie Deathstreaks, czyli seria zgonów, powinna zostać usunięta. Powinna zostać usunięta. Po prostu ktoś, kto pisał kod, czy zajmował się ustawianiem tych klas, nie wiem, jak to zbytnio wygląda, po prostu powinien, nie wiem, wpisać. Znaczy, no dobra, bo to wyjdzie głupio. Po prostu powinien to usunąć, nie powinno tego być. Tak jak w Black Opsie, to nie powinno istnieć. Dobrze, to jest następna rzecz, która według mnie powinna zostać zmieniona w Call of Duty Modern Warfare 3 w trybie multiplayer. Następna rzecz. Mapy. Mapy w Call of Duty nie istnieją. Nie ma map w Call of Duty. To jest dość duży problem, bo jak w grze multi może nie być map? To jest jakiś obłęd. To jest aż niemożliwe po prostu, że w tak dobrze, że tak to ujmę, wymapowanej grze, jak były każda poprzednia część Black Ops 4, MW1, MW2, nie ma znaczenia. Każde mapy, w każdej części było dużo map i w każdej części można było znaleźć mapy dla siebie, tak? Każdy miał jakąś swoją mapę, którą lubił i lubił na niej grać. Nie było z tym większego problemu. Jednak tutaj w tej grze nie ma takiej mapy. Okej, może jedna czy dwie, jednak to jest tak na siłę, tak? To tutaj nie ma takiego czegoś, że lubimy tę mapę. Tu każda mapa nas wkurza, dlatego że te mapy są zbyt małe, zbyt ciasne, są źle zrobione, są zrobione dla ludzi, którzy potrafią tylko i wyłącznie kampić i siedzieć w jednym miejscu. Nie rozumiem tego po prostu, jak można takie mapy stworzyć. To jest kolejna rzecz do wymiany. Mapy. Następna rzecz do wymiany w Call of Duty Modern Warfare 3 jest to lag compensation, czyli błąd połączeń, właściwie nie błąd, tylko opóźnienie. Bo lag z angielskiego to spóźniać się. Jest to o tyle bez sensu, że dostajemy przewagę nad przeciwnikiem, jeżeli mamy szybsze łącze. Ja akurat mam dość szybkie, ale nie miałem zawsze szybkiego łącza i ja sobie zdaję sprawę, że w Polsce łącza są na niskim poziomie. Dlatego wiele osób po prostu nigdy nie zostaje hostem, no i ma niski ping, poprzez co nie wiem, jakby się starała, nie dogoni tamtej osoby na pingu czterokreskowym. Jednak jeszcze jest coś innego w Call of Duty. W poprzednich częściach, nawet jak się miało, jeżeli każdy miał czterokreskowy ping, a zdarzało się tak, to każdy grał na równi. W MW3 jest tak, że jeżeli jesteś hostem, ja często bywam hostem, bo teraz mam na to twardy i dość szybki internet, dostajesz jakby takiego kopa jeszcze dodatkowego, który, nie wiem jak to działa, ale po prostu czujesz, że kule ci lepiej wchodzą. No jest to wygodniejsze dla ciebie. W poprzednich częściach tego nie było. W poprzednich częściach nawet jak nie byłem hostem, a miałem cztery kreski, spokojnie mogłem zabijać ludzi, którzy hostowali. Nie mówię, że w MW3 się nie da zabić takich ludzi, jednak jest to dużo bardziej uciążliwe.
Tak, to kolejna rzecz. Nazwie lag compensation. Widzicie, ile już minusów jest w tej grze. A co ciekawe, wszystkie te rzeczy, które wymieniłem, ich nie było. Mapy były dobre, lag compensation nigdy nie występowało. Jak popsuć grę dobrą, jaką było MW2, bo MW3 to jakby kopia. Jak popsuć dobrą grę, prawie idealną i zrobić z niej gówno, to tylko wie Infinity Ward, twórcy najlepszej strzelanki na świecie, Call of Duty Modern Warfare 1, one, one. Także możecie się ich pytać, jeżeli kogoś znacie z nich. Nie no, żartuję oczywiście, ale to trochę dla mnie śmieszne mimo wszystko. Kolejna rzecz. Map packi. Co za idiotyzm, nie wiem. Map packi to jest dość śmieszna sytuacja ogólnie. Oni wypuszczają gówno i potem dodają do tego cztery mapy, które są lepsze niż te w podstawce. Dlatego na przykład ja kupiłem dwa mapaki, czy kupię następny, nie wiem. Nie mam, aktualnie nie mam nawet za co. Kupują, Boże, dają nam takie coś właśnie jak MP7, jak Akimbo. Dają małe mapy, gdzie grać się nie da, dają Deathstreaki, Męczennik, Final Stand, Dead Man's Hand i potem każą nam kupować mapy, bo te mapy są lepsze z dodatku. Nie, nie, oczywiście, to jest właśnie ten ból, że te mapy są lepsze, bo ja kupiłem oba dodatki, te mapy są fajniejsze. Więc to jest trochę śmieszne. Ale nieważne. Po prostu to jest kolejny minus właśnie tego. To według mnie powinno zostać zmienione. Mapy nie powinny kosztować na pewno 50, 60, 60 zł. Mapy maksymalnie powinny kosztować te, które wychodzą nowe, no tak 30 zł, to max, dlatego że naprawdę nie mówcie mi, że oni się starają, nie mówcie mi, że oni mają no, dużo pracy, bo oni kopiują, oni robią to samo piąty raz z rzędu na tym samym silniku. Część rzeczy to po prostu kopiuj wklej. Także niech oni naprawdę, nie wiem, za co są te pieniądze. Nie dość, że oni już w nich pływają, to chcą ich jeszcze więcej. Mówię tutaj głównie o Infinity Ward, a już w szczególności o Activision. Czyli kolejna rzecz do wymiany, ceny map packów. Wiem, że to jest niemożliwe, oczywiście, że nie. Jednak ja mówię o rzeczach, które według mnie powinny zostać zmienione, tak? A czy to jest możliwe, czy też nie, to już inna kwestia. Tak, właśnie, to jest przykre. To jest przykre właśnie. No i następna rzecz. Ceny map packów. Cheaterzy. Tak, teraz pewnie powiecie, że cheaterzy to nie jest wina twórców. No pewnie, że nie. Ale przecież twórcy mogliby zapewnić coś, żeby tych cheaterów łapać, bo w MW3 plaga jest niesamowita. W MW3 właściwie dzień bez cheatera to nie ma takiego dnia. Ja się nie spotkałem od ostatniego miesiąca czy dwóch. Nie spotkałem się tak, że mnie spotkał oszusta. W szczególności na wojnie lądowej. Ale już po prostu takie rodzaje cheatów, jak ja widziałem w MW3, to w żadnym Call of Duty nie widziałem, dlatego naprawdę to mnie zagina momentami. Nie wiem, jak to się dzieje, nie wiem, jak to jest możliwe.
Ale to jest Call of Duty i w MW3 w tej części wszystko jest możliwe. Pamiętajcie. <laughs> No, więc właśnie, tutaj sprawa jest akurat tyle prosta, że gdyby twórcy byli naprawdę na tyle łaskawi, daliby dedyki i daliby Punkbustera, nie byłoby żadnego problemu, bo nie dość, że admin serwera wykopie cheatera, to Punkbuster zrobi to za niego, nawet kiedy go nie ma na serwerze, także to nie widzę tutaj żadnego problemu. Jednak dla twórców to jest tak straszliwy problem dodać te dedyki, które były już w poprzednich częściach, ale to jest taki problem dla nich, że oni nie potrafią. No cóż jeszcze, co jeszcze myślę, że można byłoby zmienić w MW3? Myślę, że można byłoby w MW3, tak. No w multi wymieniłem chyba już większość rzeczy, które są do wymiany. Jak widzicie, jest to właściwie wszystko. <laughs> Jest to właściwie wszystko. Twórcy starali się, żeby bronie nie były zbyt przegięte, dodali przegięte bronie, pododawali jakieś dziwne odrzuty karabinom, które były dobre, typu M4, które w Call of Duty MW1 miotło, w MW2 tak samo, to tutaj ma jakiś zdziczały odrzut. Nie mówię, że jest słabe, ale jest dziwne. Niewygodnie się z nim biega. Także trochę tego nie pojmuję, dlaczego tak jest, no ale cóż, to była ich decyzja. Tak samo MP5, tak samo dużo innych broni jest po prostu do wymiany. I niepotrzebnie były oczywiście zmiany pod pretekstem osłabiania, tak. Więc ja myślę, że to by było na tyle na ten film. Wymieniłem, mam nadzieję, chyba wszystkie największe błędy w MW3. Nie wiem, czy się z tym zgadzacie, czy nie. Mam nadzieję, że tak. <laughs> Mam nadzieję, że tak, że mnie za chwilę tu gdzieś nie pohejtujecie, ale jak chcecie, możecie mnie hejtować. Nie jest to jakieś nie wiadomo co dla mnie. Przyjmę krytykę, że tak to ujmę. No i ja bym się z wami żegnał. Patrzę, gameplay jeszcze trochę zostało, ale przytnę go, dlatego że no, komentarz skończyłem. Fajny pomysł od TV Arcade. Jeżeli Blade to oglądasz lub Crash to oglądasz, to naprawdę spoko. Fajnie, że takie coś wymyśliliście i ja się z wami żegnam. Mówił dla was Maniak z kanału TheDangerousManiac. Właściwie nie po co to mówię, bo i tak sobie zobaczycie. Ale nieważne, ja takie mam czasami odpały. Także dzięki wam za oglądanie tego filmiku i cześć!